Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku serii Viking Garage. Dzisiaj e, kolejny odcinek z remontu, czy tam powiedzmy z wymiany silnika w czołgu T siedemdziesiąt dwa. E, I pewnie wszyscy się zastanawiają, jaka zapadła ostatecznie e, decyzja. E, już informuję. Decyzja zapadła taka, że zakupujemy drugi silnik. E, aktualnie w tej chwili trwa przezbrajanie, przezbrajanie e, silników, czyli wszystkie elementy z tego silnika, e, które są potrzebne do uruchomienia, są demontowane i zakładane są e, do silnika, który został zakupiony. E, czyli powiedzmy, nie wiem, jakieś tam filtry, e, przewody układu chłodzenia, e, przewody smarowania, czyli przewody olejowe. E, I druga pozytywna informacja jest taka, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent ten silnik zostaje tutaj u nas na hali, więc przypuszczam, że gdzieś tam powiedzmy przez okres zimowy yy, będziemy na spokojnie ten silnik dokładnie rozbierać i sprawdzać stan tego silnika, co się dokładnie stało yy, po tym przegrzaniu. Czy, nie wiem, yy, panewki na wale są ok, yy, czy wał jest w porządku, yy, na pewno sprawdzimy stan pierścieni tłokowych. Yy, jest duża szansa, że dół silnika przeżył, yy, doszło tylko i wyłącznie do uszkodzenia yy, głowic w tym silniku. Więc w momencie, kiedy już dokładnie przejrzymy ten silnik, będziemy wtedy podejmować decyzję, czy tam, nie wiem, będziemy dół remontować, czy nie, ale w każdym razie na pewno trzeba to sprawdzić. Na chwilę obecną skupiamy się na tym, żeby jak najszybciej przezbroić zakupiony silnik. W momencie, kiedy już zazbroimy ten silnik, czyli przypuszczam, że to będzie dzisiaj wieczorem, zapakujemy ten silnik na ciężarówkę i w tym momencie startujemy już na poligon, czy tam powiedzmy to miejsce, gdzie ten czołg utknął z awarią tego silnika. I jutro rano już będziemy się brać za montaż tego silnika w czołgu, tak żeby jak najszybciej to uruchomić. Nie wiem, ile dokładnie to potrwa, zobaczymy. Liczę, że gdzieś około trzech dni się uporamy z montażem tego silnika. Będzie nas dwóch, także robota powiedzmy będzie szła w miarę, w miarę sprawnie. Oczywiście skupiamy się tylko i wyłącznie na tym, żeby ten silnik uruchomić w czołgu, tak żeby można było wjechać tym czołgiem na lawetę. W momencie, kiedy już się uda wjechać na lawetę, przywieziemy ten czołg tutaj na bazę i wtedy będziemy już dokładnie testować. Oczywiście zakładam, że w momencie, kiedy pojedziemy tam na poligon wkładać ten silnik do tego czołgu, to braknie nam jakichś tam, powiedzmy, nie wiem, śrubek, jakiejś tam części. Nie, braknie nam jakichś kluczy, więc trzeba będzie improwizować na tyle, żeby tylko i wyłącznie ten silnik uruchomić. Także mam nadzieję, że gdzieś tam powiedzmy do trzech dni już zjedziemy tym, tym czołgiem na bazę i wtedy już no, do, dokładnie, doszczętnie wszystko posprawdzamy i to, co trzeba będzie poprawić, to poprawimy. I tak mniej więcej prezentuje się ten zakupiony silnik, który jest po remoncie. Zresztą po głębszych oględzinach tego silnika można dojść do wniosku, że dużo elementów zostało wymienionych. I praktycznie ten silnik został rozebrany cały, od powiedzmy miski olejowej poprzez głowicę.
Można nawet zauważyć, że wszystkie, nie wiem, podkładki zabezpieczające, które znajdują się na tym silniku, zostały powymieniane. Część, powiedzmy, nie wiem, śrub jest zabezpieczonych specjalnymi podkładkami, część śrub jest zabezpieczona specjalnym drutem, która nie dopuści do odkręcenia się tych śrub podczas eksploatacji. Mógłbym to porównać z konstrukcjami lotniczymi, gdzie w lotnictwie, jak wiadomo, nie ma jakichś tam nakrętek samokontrujących, wszystko jest tak zabezpieczone, żeby nie miało prawa podczas eksploatacji, podczas du- dużych drgań się odkręcić. Tutaj jako ciekawostkę mogę jeszcze powiedzieć, że znajduje się takie bardzo fajne i sprytne, sprytne urządzenie. Dokładnie jest to urządzenie, które służy do wytwarzania dużej ilości dymu. Nie wiem, na przykład w warunkach bojowych wpadniemy w zasadzkę i musimy bardzo szybko wycofać się z pola walki, więc w tym momencie uruchamiamy ten system i z wydechu czołgu wydobywają się bardzo duże ilości dymu. Niestety jest to okupione, jest to okupione bardzo dużym zużyciem paliwa, ponieważ w momencie, kiedy uruchomimy ten system, paliwo jest wtłaczane nie tylko do silnika, ale również do kolektora wydechowego. I w momencie, kiedy to paliwo spala się w kolektorze wydechowym w dużych ilościach, w tym momencie następuje duże wytworzenie tego, tego dymu, co zresztą można zauważyć na niektórych pokazach, gdzie powiedzmy, nie wiem, takie czołgi się poruszają. I ten system, o którym przed chwilą wspomniałem, który służy do powiedzmy zadymiania, wytwarzania dużej ilości dymu w czołgu, znajduje się dokładnie tutaj w tym miejscu. Tu jest kolektor wydechowy i w tym miejscu następuje wtrysk, wtrysk ropy. Teraz tak, po czym między innymi można poznać, że ten silnik został wyremontowany. Dokładnie powiedzmy na przykład na przykładzie tego koła, które w silniku, który został wyciągnięty z czołgu, już jest wyrobione. Tutaj można dokładnie zauważyć, że ten element praktycznie jest nowy, jedynie tyle co zdążył zardzewieć od, nie wiem, leżenia gdzieś powiedzmy na, na magazynie czy, czy pod jakąś halą. A teraz tak, z drugiej strony silnika, gdzie powiedzmy, nie wiem, znajduje się to całe urządzenie rozruchowe i jest rozrząd. Nie było tutaj za wiele roboty. Jedynie co, to było podejrzenie, że pompa wody jest w nie najlepszym stanie i trzeba było po prostu tą pompę zdemontować, żeby ocenić stan techniczny tej pompy. Ze starego silnika pompa również została zdemontowana, ale po głębszych oględzinach okazało się, że pompa, która znajduje się na tym silniku wyremontowanym, jest w bardzo dobrym stanie, a pompa wyciągnięta z, ze starego silnika już niestety powoli dostawała luzu. Oprócz tego w momencie, kiedy zaczęliśmy obracać całym tym wirnikiem, odzywały się łożyska, czyli zapadła decyzja, że zostaje tutaj pompa ze starego silnika. Oprócz tego było do przełożenia kilka przewodów z układu chłodzenia, między innymi tutaj zasilanie z chłodnicy, jakieś tam powiedzmy drobne, drobne przewody, pospinanie całego układu, który, gdzie dodaje się powiedzmy gaz, pospinanie całego układu sterującego pompą wtryskową. No i z tej strony to już chyba byłoby tyle, gdzieś tam powiedzmy jeszcze jakieś drobne przewody trzeba było podokręcać, poprzekładać. E, oczywiście pozabezpieczać je w należyty sposób, tak jak to jest zrobione tutaj na tym całym silniku. No i można byłoby powiedzieć, że w tym momencie już tak naprawdę czekamy tylko i wyłącznie na samochód, gdzie będziemy ten silnik pakować i o godzinie, nie wiem, czwartej rano będziemy powoli już ruszać do miejsca docelowego. I można powiedzieć, że silnik już praktycznie jest przygotowany do, do załadunku na, na auto. Między innymi trzeba było cały ten układ tutaj olejowy wy, wymienić. Tutaj brakuje jeszcze filtra odśrodkowego, tak zwanej wirówki. Z drugiej strony brakuje nam również filtra, ale to już będziemy zakładać w momencie przed samym montażem tego silnika w czołgu. Czyli Zakładam, że to będzie jutro rano, ponieważ dźwig, czy tam powiedzmy, nie wiem, jakiś pojazd, który ma pomóc nam wrzucić ten silnik do czołgu, jest umówiony dopiero na godzinę trzecią. My już o siódmej rano musimy być na miejscu, więc od siódmej rana do godziny powiedzmy trzeciej będziemy mieli czas, żeby jeszcze dokładnie raz przejrzeć wszystko, sprawdzić, podociągać śruby, zamontować to, co mamy zamontować. No i w tym momencie o trzeciej godzinie mam nadzieję, że już będziemy startować z montażem tego silnika.
Jest godzina czwarta trzydzieści rano w sobotę. W tej chwili jest pakowany już silnik na lawetę. Za chwilę laweta z silnikiem ruszy. My jeszcze pakujemy ostatnie graty do czołgu i za chwilę też będziemy za lawetą ruszać. Czołg utknął w Szklarach Opolskich, także mamy do przejechania jakieś sto osiemdziesiąt kilometrów. No i zobaczymy, o której tam zajedziemy i będziemy już powoli brać się za przekładkę. W sumie nawet nie przekładkę, co za montaż tego silnika.